To jest dęta afera, powiedział w popołudniowym gościu Radia Z Sebastian Kaleta, poseł Suwerennej Polski, kandydat PiS do Parlamentu Europejskiego oraz były wiceszef resortu sprawiedliwości. Skomentował tak ostatnie doniesienia o wykorzystywaniu środków z Funduszu Sprawiedliwości ze znacznymi nadużyciami przez jego partyjnych kolegów.
A PiS nie organizuje żadnego wiecu tuż przed eurowyborami? Jakaś konwencja będzie?
No te, tego, te, tego, tego, tego rodzaju wiecu nie, nie, masowego nie planujemy, ale wydaje mi się, że najbardziej istotnym wydarzeniem, w którym braliśmy udział o charakterze masowym, był właśnie ten marsz przeciwko Zielonemu Ładowi dziesiątego maja, który był bardzo ważnym sygnałem tego, że Polacy nie zgadzają się na Zielony Ład i między innymi, pani redaktor, dlatego też kandyduję do Parlamentu Europejskiego, ponieważ od lat przed Zielonym Ładem ostrzegam.
Jaki odważny poseł Suwerennej Polski, naprawdę. No a przedtem ten Zielony Ład zachwalał komisarz do spraw rolnictwa z Prawa i Sprawiedliwości. A, a czy afera Funduszu Sprawiedliwości pozbawi PiS szans na zwycięstwo w eurowyborach?
To jest dęta afera, coraz więcej ludzi widzi, że no dęta, pani redaktor, no yy, ta sprawa po te, całej tej, całej tej, całej tej otoczce, ale mogę uzasadnić, dlaczego uważam, że dęta.
Jaka dęta? Jaka dęta? Wie pan co, jak, jak się posłucha tych rozmów z nagrań pana Tomasza Mraza, który był dyrektorem w, w Funduszu Sprawiedliwości, są kolejne te doniesienia codziennie media o czymś donoszą, no to powiem panu, że naprawdę nie, nie wygląda to dobrze.
No powiem tak, finalnie ten pan prowadzony przez Giertycha ponagrywał rzeczywiście kilka osób, ale w tych nagraniach w zas- w zasadzie jego rozmówcy niewiele mówią kompromitujących dla siebie rzeczy, to bardziej on różne pytania, sugestie wstawia, potem to jest na nagłówkach i finalnie dzisiaj ta afera sprowadza się do tego, że problemem jest to, że kupowano wozy strażackie, sprzęt w szpitalach czy kamizelki odblaskowe dla dzieci.
Mhm. Akurat w tych okręgach, z których startowali posłowie Suwerennej Polski. Akurat w tych okręgach, no co za koincydencja, naprawdę, cóż za zbieg okoliczności. To tylko,
Kamizelki, kamizelki dostarczono dzieciom w całej Polsce akurat.
no Pegasusa też kupiliście za pieniądze z Funduszu Sprawiedliwości.
No i to jest zbrodnia, bo Michał...
A to jest zgodne z prawem? A tak?
Oczywiście, że tak.
A, mo- a może mi pan przytoczyć jakiś przepis, który mówi o tym, że to jest zgodne z prawem?
No przede wszystkim przepis kodeksu karnego wykonawczego dotyczący celów funduszu zakłada, że fundusz, środki z funduszu wydatkowane są na przeciwdziałanie przestępczości. Jak służy podsłuchu na przykład potencjalnego terrorystę, który planuje jakieś działania, czy szpiegowskie, czy inne, to właśnie przeciwdziała się też przestępczości poprzez kontrolę operacyjną, czy korupcję również, pani redaktor.
Mhm. No, pro, no prokuratura jednak, prokuratura jednak uważa, że jest inaczej.
A, ale chyba Nowaka, Nowaka chyba tam, e, e, chyba sprawa Nowaka ma ten element związany z kontrolą operacyjną.
I co, Pegasus go podsłuchiwał?
I e, z tego, co mi się wydaje, media informowały o tym, że była kontrola operacyjna wobec tego prowadzona.
Ale że Pegasus akurat był do tego użyty?
Tego, tego, tego nie wiem.
A, widzi pan, no.
Natomiast, natomiast pani redaktor, wiem, że kolegom Donalda Tuska jak Nowak, Gawłowski, Grodzki, czy Karpiński, czy Rafał B., był wiceminister, przeszkadzały działania antykorupcyjne, walka z korupcją.
No tak.
No i teraz jest zemsta, po prostu.
Dobrze, to teraz, to teraz, to teraz poczekamy, co, co, co orzekną sądy.
Po prostu zemsta.
Natomiast rozumiem, że to jest taka klasyczna metoda po prostu odwracania kota ogonem. Minister Sprawiedliwości Adam Bodnar zwrócił się do szefowej Krajowego Biura Wyborczego, pani Magdaleny Pietrzak, żeby P K W sprawdziła, czy wydatki dokonywane z Funduszu Sprawiedliwości były zgodne z zawartymi w kodeksie wyborczym zasadami finansowania kampanii wyborczych.
No, można sobie kreować różne sprawy. Ja żałuję, że pan Bodnar nie zajmuje się tym, czym powinien się zajmować, czyli e, sprawdzeniem, dlaczego sprawy Nowaka Gawłowskiego leżą w sądach, dlaczego skręcił sprawy Grodzkiego i Banasia w ostatnich miesiącach, co się dzieje, co się dzieje w sprawie Romana, Romana Giertycha.
No to znowu idziemy, znowu idziemy, w, znowu rozumiem, że Znowu rozumiem, że stosujemy taktykę odwracania kota ogonem, natomiast nie, będzie się, nie będziemy się w ogóle do tego odnieść.
To jest ciekawe.
A jeśli na przykład okaże się, że jednak te pieniądze zostały wydane niezgodnie z zasadami prowadzenia, finansowania kampanii wyborczej, no to co?
Oczywiście, że te pieniądze, te środki nie miały żadnego związku z kampanią wyborczą i nie finansowały kampanii wyborczych. To jest tak, pani redaktor, jak um, politycy aktualnego obozu rządzącego um, w trakcie kampanii wyborczej pojawiały się w miejscach publicznych, na uroczystościach, nie wiem, na zakończeniu inwestycji. Jak Rafał Trzaskowski, o, podam przykład, panie redaktor. Rafał, o, podam przykład, podam przykład, panie, ale chwila, chwila, bo, ale chwila, to Bodnar, to Bodnar twierdzi, to minister Bodnar ma, chce, żeby P K W oceniała środki z Funduszu Sprawiedliwości, czy miały związek z kampanią.
Nie, no rozumiem, że wy się w ogóle nigdy nie pojawialiście, jak, jak rządziliście. Absolutnie nie, w ogóle, w ogóle nie można było tak was w ogóle nigdzie znaleźć.
Jeśli Rafał Trzaskowski akurat otwierał kładkę pieszo-rowerową, jego najważniejszą, po prostu przełomową inwestycję w Warszawie, to kiedy to robił? Kilka dni przed głosowaniem. Czy w takim razie używał pieniędzy publicznych stu milionów na kładkę pieszo-rowerową do prowadzenia swojej kampanii wyborczej?
No to ja w takim razie tylko przeczytam.
To pan Bodnar złoży z tego, z tego, to jest z tego zawiadomienie do P K W?
Dobrze, to, to w takim razie y, zacytuję, bo to pan Bodnar napisał y, w cytowanym y, na, w komunikacie na stronie resortu. I co pisze do szefowej y, Krajowego Biura Wyborczego? Poprzednie kierownictwo Ministerstwa Sprawiedliwości przyznało w sumie dwa tysiące czterdzieści trzy dofinansowania na łączną sumę dwieście dwadzieścia cztery milionów złotych, w tym ponad dwieście milionów w okręgach, gdzie startowali kandydaci Suwerennej Polski. No kompletny przypadek, no kompletny przypadek.
No, panie, panie redaktor, a, a, gdzie te, a gdzie, gdzie te pieniądze trafiły?
Nie ma to, rozumiem, żadnego związku, tak?
Do ludzi trafiły te pieniądze. Na, na sprzęt?
Ale dlaczego akurat w tych okręgach, gdzie wystartowaliście do, do, Euro, do, do Sejmu, przepraszam?
No, w, no widocznie, widocznie w tych, w tych okręgach wójtowie byli bardziej zaradni i wnioskowali o te pieniądze.
Mhm. Jasne, oczywiście, że tak, no kompletny przypadek. No niech mi pan nie opowiada takich rzeczy, naprawdę.
No, panie redaktor, no, spójrzmy, czy w, zachęcam Adama Bodnara, żeby złożył do P K W wniosek o kontrolę wydatków Platformy Obywatelskiej na kampanię Rafała Trzaskowskiego, który swoją naprawdę fundamentalną, najważniejszą dla rozwoju miasta inwestycję otwierał tydzień przed głosowaniem.
No <laughs> panie pośle, no nie bądźmy naiwni, no. Ale rozumiem, że nie ma u pana żadnego nawet grama refleksji, żeby chociaż powiedzieć, że...
Ale czy pani nie widzi analogii?
Ale co? Ale ja pytam teraz o Fundusz Sprawiedliwości, a pan cały czas generalnie mówi co, a bo tamci to zrobili tak i tak.
Ale czy pani, czy, ale nie, chodzi, nie, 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 pani redaktor, chodzi o to, że to, że w trakcie kampanii wyborczej domyka się różne inwestycje, politycy prezentują różne zakończenie różnych procesów inwestycyjnych, to, to w przypadku suwerennej Polski, że to, to się dzieje, to jest zbrodnia i odebrać dofinansowanie z, e, PiSowi z, z budżetu państwa.
Też przypadek. I to też przypadek w waszym wykonaniu.
Natomiast jeśli e, robią to normalnie politycy przeciwnej strony, to, to ja jakiś e, coś od, od, odwracam kot ogonem.
Czyli rozumiem, że pan się nie obawia, że na przykład może trafić z ekranu. Rozumiem, bo pan nie miał z Funduszem Sprawiedliwości nic wspólnego, tak?
Nie nadzorowałem Funduszu Sprawiedliwości, ale pani redaktor, dzisiaj przyjęta si- siłowo...
A pan wiedział, jak, jak, jak te środki są rozdysponowywane i generalnie, że, że Fundusz Sprawiedliwości jest traktowany trochę jak skarbonka partyjna?
Przy... Nie zajmowałem się na co dzień, nie zajmowałem się na co dzień. To jest dla mnie kuriozalny, kuriozalna teza z tego powodu, że się Funduszem Sprawiedliwości na co dzień nie zajmowałem i nie śledziłem na bieżąco jego wydatków. Natomiast w świetle tych prezentowanych dzisiaj informacji kompletnie jest to teza nieuprawniona, a dzisiaj prokuratura jest używana po prostu do celów politycznych przez Adama Bodnara. Została siłowo przyjęta, żeby skręcać sprawy Platformy i żeby nękać opozycję.
Jasne. Za czasów Prawa i Sprawiedliwości w ogóle prokuratura nie była używana politycznie. Nie, no w ogóle, to w ogóle był creme de la creme, to w ogóle było poza wszelkimi podejrzeniami. Tutaj stawiamy pauzę, Sebastian Kaleta z nami, z nami zostaje.
Oczywiście, że nie była, nie było, nie działała politycznie tak, jak działa teraz. Oczywiście, że tak nie było. Ścigała korupcję, ścigała korupcję.
Jasne. Mhm. Tak, oczywiście.
A dzisiaj, a dzisiaj gdzie jest sprawa Gomoły?
A, a sprawa dwóch wież, a, a, sprawa, a sprawa dwóch wież nawet w ogóle, od razu sprawę w ogóle wyciszono i zamiatano pod dywan.
A Gomoła? A Gomoła? Panie redaktor, nagranie, że nagranie posła od Hołowni, nagranie posła od Hołowni było kilka tygodni temu.
Dziękuję bardzo.
Czy ktoś wchodził do niego do domu? Ze służb? A? No proszę bardzo.
No, a przepraszam, a dwie wieże? A czy chociaż Jarosław Kaczyński został przesłuchany w tej sprawie?
Nie wiem, czy był przesłuchany, ale sąd, ale sąd rozpatrywał zażalenie i uznał, że...
Nie. Nie. Tutaj stawiamy pauzę. Sebastian.
Zanim będziemy kontynuować kręcenie filmu, wesprzyj nas subskrybując kanał i zostawiając lajka. Dzięki temu nie przegapisz najlepszych wywiadów i zawsze będziesz na bieżąco z najważniejszymi wiadomościami.
Eksperci pracujący wówczas, tutaj wymienieni są z imienia nazwiska, no i napisali wyraźnie, że efekt Funduszu Sprawiedliwości nie zadziałał. Poszło mnóstwo pieniędzy, a na przykład pan Marcin Romanowski no nie dostał się w dwa tysiące dziewiętnastym roku do Sejmu.
Pani, pani redaktor, ja też, kiedy analizuję wyniki wyborcze z kolejnych kampanii, analizuję to, czy moja aktywność publiczna spowodowała, że wyborcy chcą mi ufać, czy nie. Ja zajmowałem się na przykład sprawą warszawskiej reprywatyzacji. Dokonywałem oceny, czy te moje działania są pozytywnie oceniane przez wyborców, czy też nie. Również skoro minister Romanowski nadzorował Fundusz Sprawiedliwości, ktoś mógł analizować te fakty, ale jest jedna istotna rzecz, panie redaktor.
Ale w jaki sposób pan to sprawdzał? Ale w jaki sposób pan to sprawdzał? Czy, czy te pana działania w ramach pracy w Komisji Reprywatyzacyjnej przekładały się na to, jak postrzegają pana wyborcy?
Patrzyłem, no, na przykład, czy uzyskałem mandat w wyborach z miejsca, z którego startowałem.
No. I, i pan to przekładał, rozumiem, że absolutnie dla pana to było oczywiste, rozumiem, tak?
No, jak, jak, no, no, skoro się tym zajmowałem, panie redaktor, skoro się tym zajmowałem i wyborcy mnie wysłali do Sejmu, znaczy, że chyba uznali, że dobrze pracowałem.
No.
Natomiast e, jeśli chodzi o tę sprawę, To gdyby przyznać rację ministrowi Bodnarowi, że środki służyły do prowadzenia kampanii wyborczej z Funduszu Sprawiedliwości, to przecież po tej analizie środki na straże pożarne nie byłyby dalej asygnowane, a były.
No ale nie, ale to jest zastanawiające, że, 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 że zdecydowana większość tych pieniędzy szła akurat na, trafiała do tych okręgów, z, z których startowali kandydaci Suwerennej Polski.
To co oznacza, że minister Romanowski asygnował...
No to przecież, no,
Panie redaktor, ale gdyby miało to ręce i nogi te głupie zarzuty, to by przykładowo <laughs> środki nie trafiały do straży pożarnej w kolejnych latach, a trafiały jeszcze większe środki.
no to jeszcze powrócę do tych nagrań, które pan próbuje, że tak powiem, jakoś bagatelizować, czy...
To był prowokator od Giertycha, więc wie pani co, no Giertych się mści.
Y, y, przepraszam,
Giertych się mści na, za to, że, że prokuratura uznała, że uczestniczył w uprowadzeniu dziewięćdziesięciu milionów ze spółki giełdowej.
ale, ale przecież, ale przecież ktoś tego pana Mraza y, awansował w tym Ministerstwie Sprawiedliwości, prawda? Na dyrektora.
No tak, to prawda.
No przecież wy byliście w tym Ministerstwie Sprawiedliwości.
Błędy, błędy, błędy kadrowe, błędy kadrowe, pani redaktor, się zdarzają, a do, od błędów kadrowych do wydumanych afer jest daleka droga.
A, nie, a ten pan nie skończył jakiejś szkoły liderów, która był, którą...
No był taki projekt, który rzeczywiście koordynował minister Romanowski.
No właśnie. O, no właśnie, to można powiedzieć, że był protegowanym w takim razie pana ministra Romanowskiego.
No zakładam, że, że jego jakieś zalety wówczas zaobserwowane przez ministra Romanowskiego spowodowały, że podjął z nim współpracę w nadzorowanym przez siebie departamencie, która to współpraca dzisiaj wiemy, że finalnie była błędem.
A może, no, a może pan Mraz po prostu jak się zorientował, że... A, no, a może pan Mraz po prostu jak się zorientował, że pieniądze z Funduszu Sprawiedliwości są roz, rozdysponowywane tak, jak nie powinny być rozdysponowywane i że on kiedyś być może będzie musiał za to odpowiedzieć, no to po prostu próbował się zabezpieczyć.
Panie redaktor, z nagrań, które są prezentowane, większość tez, które są w nagłówkach wybijane, to są jego własne słowa, więc on idzie, nagrywa kogoś, wie, że świadomie nagrywa i jego słowa, że będzie problem czy coś, są do zdjęcia innych osób przypisywane i to ma być wskazanie, że coś na tej taśmie jest.
Hmm.
Mnie, ja, mnie to nie przekonuje.
No dobrze. W ubiegłym tygodniu były kolejne nagrania ujawniane przez media. Rozmowa z dwudziestego pierwszego lutego.
A może coś, panie redaktor, panie redaktor, za kilka dni są wybory do Parlamentu Europejskiego, może coś o tym? Bo to są, wydaje mi się, że ważne wybory, skoro wybory są ważne chyba generalnie.
Tak, zaraz, zaraz tak. No ważne wybory, rozmawiam codziennie o tych wyborach, ale, ale, no, ale chciałabym również porozmawiać o Funduszu Sprawiedliwości, bo to jest ważna sprawa.
No właśnie pani ze mną tym nie chce rozmawiać za bardzo. Ja rozmawiam od dłuższego czasu.
Kluczowe raz, nagranie, to ma być kluczowe nagranie. Rozmowa z dwudziestego pierwszego lutego tego roku, kiedy pan Mraz się już y, zgłosił do prokuratury i obiecano mu status małego.
Do Romana Giertycha. Bo pan Giertych opowiedział, że w styczniu do niego się pan zgłosi.
Ale do prokuratury się zgłosił. No ale przecież Roman Giertych mówił, że jak ktoś generalnie ma jakieś materiały yy, związane z poprzednią władzą, to może się do niego zgłaszać. Także to nie było na zasadzie, że tajne przez poufne.
Nie wiem, no, może warto zapytać, czy pan Roman Giertych instruował tego pana, co ma mówić na tych nagraniach, jak ma prowokować.
No myśli, a czy Roman Giertych też instruował, co miała mówić była szefowa Departamentu Funduszu Sprawiedliwości, która zdaje się <clears throat> trafiła do aresztu?
Warto zapytać, czy ktoś go pyta?
Na trzy miesiące?
Panie redaktor, przychodzą różni ludzie, różni ludzie rozmawiają, ale ta sprawa, ta sp- powtarzam, ta sprawa jest dęta i jest tematem zastępczym wobec wyborów do Parlamentu Europejskiego, ponieważ Donald Tusk zgadza się na to, żeby do Polski wysłano migrantów.
Mhm. No ale z tych nagrań wynika, że i pan, i pani...
cztery tysiące z Niemiec, z Niemiec e, przyjęto w ostatnich kilku miesiącach.
Chciałam powiedzieć, że Polska jednak zgłosiła swój przeciw.
E, e, tak, i, i tak, tak zgłosiła swój sprzeciw, że cztery tysiące Niemcy nam wysłali już w tym roku od siebie.
To po pierwsze.
E, I e, chcą, wczoraj podała pani redaktor Fedorska informację, że Niemcy, nie, niemieckie biuro federalne e, odpowiedziało jej, że
Gdzie nam wysłali? Dla pana ta informacja jest wiarygodna, rozumiem, tak?
no skoro niemieckie biuro federalne odpowiedziało, że cztery tysiące nielegalnych migrantów przesłało do Polski, jest to informacja z wczoraj, zaprezentowana przez panią Agnieszkę Fedorską.
Mhm.
Zachęcam, żeby Radio Z się zainteresowało. Donald Tusk forsuje Zielony Ład ze swoją ekipą. To jest, wszystkie te sprawy próbuje się przyciszyć, przyciszyć, przyciszyć takimi dętymi aferami, tematami zastępczymi.
No, jeśli chodzi o Zielony Ład, to wyście go również zakładali i przecież nawet Jarosław Kaczyński mówił, że jeśli go nie zaakceptujemy, to będziemy na marginesie. To również były słowa ze strony prezesa Kaczyńskiego.
Panie redaktor, wypowiedź Wypowie- wypowiedź Jarosława Kaczyńskiego pochodzi z momentu, w którym projekty, które wykonywały ideę Zielonego Ładu, były nieznane. Była tylko idea, że trzeba coś realizować. Natomiast nie...
I dlatego tak bardzo zachwalał ją prezes Kaczyński, a jeszcze wcześniej również komisarz Wojciechowski.
Nie, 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 nie. Chodzi o to, że pani, pani przypisuje słowa do, do, do innego momentu w czasie. Chodzi o to, Zielony Ład był proponowany przez ekipę Tuska, był głosowany przez ekipę Tuska i będzie wdrażany przez ekipę Tuska. I rozmawiajmy o tym, jak oni chcą e, zubożyć Polaków na lata, tak żeby Polska nie dogoniła, nie, nie dogoniła niemieckich gospodarek.
No i powiedział pan, co powiedział, a ja wracam do tego, o co chciałam zapytać, bo z tego nagrania...
I według mnie ta sprawa, ta sprawa jest po prostu tematem zastępczym, by nie dyskutować o kosztach Zielonego Ładu.
No tak, oczywiście. O, no również, ale i tak się też składa, że jest dla was niewygodna, bo z tego nagrania, o którym wspomniałam, z dwudziestego pierwszego lutego tego roku, wynika, że i pani Urszula D., była szefowa Departamentu Funduszu Sprawiedliwości, i pan Mraz mieli przygotowywać pana Romanowskiego, pana kolegę partyjnego, do ewentualnej rozmowy z Komisją Sejmową, która ma zbierać w sprawie y, materiały w sprawie afery w Funduszu Sprawiedliwości.
To jest moja opinia.
I omawiają dowody, jakie przeciwko niemu mogą mieć prokuratura lub organy kontrolne. I padają to słowa, jak cię złapią za rękę, to mów, że to nie twoja ręka. No to czy można <laughs> generalnie powiedzieć coś <laughs> bardziej dobitnie?
Panie redaktor, panie redaktor, no, człowiek na odpowiednim poziomie wykształcenia i pewnych kontekstów kulturowych i można powiedzieć e, pewnych sytuacji, ludzie rozmawiają, którzy się dobrze znają, e, też czasami, żeby rozładować napięcie towarzyszące poważnej rozmowie, rzucają jakiś żart lub anegdotę.
O mat, ale pan teraz dorobił, ale pan teraz dorobił ideologię.
I Nie.
Nie mogę, naprawdę, nie wierzę.
I chodzi o to, pani redaktor, że jak ja e, użyję jakiegoś cytatu, z, który jest uznawany za żartobliwy z jakiegoś filmu, to e, zaraz pani e, albo ktoś inny uzna, że ja to mówię śmiertelnie poważnie.
Bądźmy poważni. Ta sprawa jest tematem zastępczym wobec tego, że bardzo na złe rzeczy się godzi Tusk w Europie i chce to przykryć. E, przykryć zmiany traktatów również i sytuacja, w której Marcin Romanowski, wiedząc z informacji medialnych, że będą do niego kierowane pytania w związku z funkcjonowaniem Funduszu Sprawiedliwości, kiedy już będąc w opozycji nie miał dostępu do materiałów źródłowych, chciał uporządkować swoją wiedzę z osobami, z którymi tym funduszem zarządzał, to naprawdę jest nadzwyczajna sytuacja, że ludzie próbują ustalić, e, ustalić fakty zgodnie ze swoją pamięcią, ponieważ nie dysponują w tym momencie dokumentami. Naprawdę straszna rzecz.
No to tylko przypomnę, co, że również Najwyższa, Najwyższa Izba Kontroli również miała daleko idące zastrzeżenia do tego, jak wydawane są pieniądze z Funduszu Sprawiedliwości.
Równie do, i gdyby przyszedł na komisję, to by mógł...
Ja wiem, zaraz będzie oczywiście ta sama świat.
Tak, zakup kamizelek kwestionowała. Zakup kamizelek kwestionowała. Wie pani, jaki, jaka, jaki był powód? Że te, nie, Fundusz Sprawiedliwości nie przeprowadził dostatecznych badań, z których wynikałoby, że kamizelki odblaskowe, które zakładają dzieci, e, idąc drogą, e, zwiększają ich bezpieczeństwo. To był zarzut z kontroli N I K u.
No dobrze, no pan oczywiście cały czas ma tą narrację, że oczywiście nie ma tutaj o co kopii kruszyć, że to oczywiście jest robota y, aktualnej władzy, ale również od, od wielu miesięcy donosiły o tym media, więc no, czekamy na wynik.
Podawany w tej kwocie gigantycznej.
Y, A są też Wirtualna Polska pisze z kolei o wstępnych wynikach kontroli przeprowadzonej w Agencji Rozwoju Przemysłu.
Czekamy na wynik, oczywiście, że tak.
I tam uwaga, pod koniec rządów Prawa i Sprawiedliwości tworzono fikcyjne działy dla osób zatrudnionych tuż przed wyborami i proponowano im bardzo korzystne warunki finansowe i sześciomiesięczny okres wypowiedzenia. No, ciekawe, ciekawe, tak.
Prosi pani mnie o komentarz do tej sprawy. No już, jeśli na razie mamy doniesienia medialne, to po pierwsze. Po drugie, oczywistym jest, że każda osoba, która podejmuje współpracę z instytucjami publicznymi, e, powinna e, realizować zadania, które są jej powierzone.
Jak podaje portal, większość tych osób miała być związana ze środowiskiem Prawa i Sprawiedliwości, zatrudnianych tuż przed wyborami na y, korzystnych warunkach finansowych.
I mam nadzieję, że tak było w tej sprawie.
Y, Około trzydzieści procent dodatkowych osób zatrudniono.
Wie pani, pani redaktor, to są spekulacje medialne, ale podam może fakty medialne.
A wysokość pensji na takich etatach miała sięgnąć nawet trzydziestu tysięcy złotych brutto miesięcznie.
Pani redaktor, podam takie może fakty, bo poprzednia kampania wyborcza do Sejmu, tam dużo było, że jakieś tłuste koty i tak dalej, tego typu narracja, a na, kiedy do władzy doszła nowa koalicja, ówczesna opozycja, to chociażby w P W P W pan Kierwiński nadzoruje przez M S W I A, nadzorował, bo już nie jest ministrem, to dziwnym trafem osoby z jego otoczenia trafiły do, te, do tego miejsca. I wie pani, jaka jedna z pierwszych decyzji była?
Gigantyczne podwyżki. E, To jest fakt. Natomiast ta sprawa, którą pani zacytowała, jest to na razie są doniesienia medialne, jakieś przecieki e, i e, przede wszystkim jeśli przede wszystkim,
To są wyniki kontroli, audytu, który miał zlecić nowy prezes tej instytucji, zarządził kontrolę, bo poprzedni szef tej instytucji został odwołany w kwietniu, nazywał się Cezariusz Lesisz i był w przeszłości kierowcą i sekretarzem Kornela Morawieckiego.
ale dobrze, panie redaktor, na razie jest zbyt mało informacji, żeby ocenić, czy takie przypuszczenia formułowane w artykule są zgodne z prawdą.
Natomiast gdyby takie przypuszczenia, takie doniesienia do, dotyczyły aktualnej władzy, no to wtedy pan poseł po, po prostu mógłby to absolutnie tutaj przez pół godziny komentować i miałby...
Ale powiedziałem przecież konkre- konkret, że gdzie podwyższono komu pensję w sytuacji, kiedy ktoś kwestionował wysokość zarobków w spółkach Skarbu Państwa.
Okej, no właśnie, no właśnie.
Do, bodajże z, z trzydziestu do pięćdziesięciu tysięcy złotych podwyższono w, w, ludziom Kierwińskiego.
Zawsze można generalnie, zawsze można się wypowiadać na temat przeciwników. Natomiast jeżeli pytamy o własne, jeżeli pytamy o to, co się działo pod rządami Prawa i Sprawiedliwości,
To tu pani wytłumaczy, to, ale przecież odpowiedziałem, że jeśli, że w tej sprawie po, powinno być tak, że osoby, które jeśli podejmują współpracę, powinny się z niej wywiązywać i realizować powierzone zadania w spółce czy instytucji, która ich zatrudniła.
że?
I ten artykuł nie przynosi dostatecznych odpowiedzi, czy tak było, czy nie, tylko kilka spekulacji. Poczekamy, będzie to zapewne wyjaśniane i zobaczymy.
No, gdyby to dotyczyło to aktualnej władzy, to pan by miał już na ten temat wyrobione zdanie naprawdę od A do Z. A proszę powiedzieć, albo pan...
Nie, nie, tak samo, pani redaktor, tak samo jak ta, ta, sprawa, ta sprawa będzie wyjaśniona, to jestem ciekawy, czy będzie wyjaśniona sprawa tego, że fundacja, która przygotowywała dla Rafała Trzaskowskiego zalecenia, żeby zdejmować krzyże w urzędach, dostała sto trzydzieści tysięcy w konkursie, w konkursie w urzędzie.
Bo,
Miesiąc wcześniej sobie dopisała cel statutowy, który akurat przypadkiem pozwala robić takie raporty i tam była w zarządzie tej fundacji pełnomocniczka Rafała Trzaskowskiego. Ciekawi mnie, czy tak transparentny konkurs na, na e, zrobienie papierów, żeby zdejmować krzyże w warszawskim ratuszu, będzie również wyjaśniany, pani redaktor, tak jak ta sprawa, którą pani przytoczyła.
a kto miałby to wyjaśniać?
No właśnie, kto miałby to wyjaśniać? Kolega Trzaskowskiego Bodnar? No to pani myśli wyjaśni, skoro zajmuje się teraz ściganiem opozycji?
No to
Podobało Ci się wideo? Zostaw swoją opinię w komentarzach. Zachęcam także do subskrypcji kanału i kliknięcia przycisku Lubię to. Następnym razem zjadłem jednego.